Czas się odnieść do ostatnich wydarzeń, czyli sytuacji, która w tej chwili jest w Hiszpanii, Portugalii i we Francji, mianowicie blackout. O czymś, o czym często rozmawiamy na różnych prelekcjach, na różnych sympozjach, w których bierzemy udział, gdzie mówimy Wam o pewnych zagrożeniach, jakie mogą wystąpić właśnie tutaj od strony blackoutów. Większość z Was uważa, że żyjemy, nie wiem, w szklanej bańce, mamy dwudziesty pierwszy wiek, nic złego się nie wydarzy. Jesteśmy zabezpieczeni na każdą sytuację, co by się miało nie wydarzyć. A tu słuchajcie, ta bańka szklana zamieniła się w bańkę mydlaną. Ona w pewnym momencie pękła i większość ludzi zostało, za przeproszeniem, z ręką w nocniku. Taka gorąca prośba, bo nie mówię, że wszyscy, bo bardzo dużo osób, które znam, osób, które przychodzą na szkolenia, są to osoby świadome, ale bardzo duża część społeczeństwa w ogóle wycina z głowy możliwość czegoś takiego, że nie będzie prądu. A co w sytuacji, kiedy nie będzie prądu? Nie będziecie mieli wody, bo nie będą pompy działały, nie będzie kanalizacji, no bo pompy nie będą działały, nie będziecie mieli w domu gazu, bo pompy nie będą działały, nie zatankujecie samochodu, bo pompy nie będą działały. I tak ciągnie się cały łańcuszek, gdzie jesteśmy uzależnieni od właśnie prądu. I teraz kwestia, czy macie tą świadomość, patrząc na życie codzienne, co z zapasami jedzenia, które są w lodówce, które są zamrożone, czy mam jak je przetworzyć, czy przede wszystkim wiem, jak je przetworzyć, tak żeby wydłużyć ich datę ważności. Co w sytuacji, kiedy byłaby w tej chwili zima, byśmy mieli jakieś minus dziesięć stopni, brakuje ogrzewania, a powiedzmy, że w domu jeszcze mamy małe dzieci. Co w takiej sytuacji? Czy jesteście przygotowani? Czy mieszkając w domkach jednorodzinnych macie agregaty w garażu pochowane? Czy mieszkając w blokach macie banki energii? Jak się zabezpieczacie na takie sytuacje? I czy w ogóle przyjmujecie do świadomości, że ten blackout może spotkać również nas? Bardzo mamy popularny temat inteligentnych domów. Oczywiście każdy, kto ma kasiorę, pcha pieniądze w to, żeby ten dom był mega inteligentny, cały sprzęt podłączony pod Wi-Fi, sterowanie z telefonu i tak dalej, i tak dalej. Tylko ku czemu to prowadzi? Powiedzcie mi, jakie macie korzyści z tego tytułu. Ja nie mówię, żeby nie korzystać z technologii, bo technologia jest po to, żeby nam ułatwiała życie, ale mamy być zabezpieczeni na sytuacje kryzysowe. A ja mam wrażenie, że za bardzo zamknęliście się w tej szklanej kuli, w szklanej bańce. Odsuwacie wszystkie problemy od siebie, a to, co jest pokazywane w telewizji, sytuacje kryzysowe gdzieś tam na świecie, przyjmujecie jak film sensacyjny. W ogóle nie wyciągacie wniosków z takich sytuacji. Pamiętajcie, że łatwe czasy, które mamy w tej chwili, tworzą bardzo słabych ludzi. I takie społeczeństwo zaczyna nam dorastać, tylko co dalej? Powiecie, że gadam pierdoły, bo czasy nie są wcale takie łatwe. Łatwe są czasy. Miłe, sympatyczne, przyjemne. Naprawdę.
Mamy dostęp do dóbr materialnych. Podróżujemy po całym świecie. Tylko zapominacie o jednej rzeczy, że cały pęd przekładacie właśnie w pieniądz. W przełożenie tego pieniądza na dobra, które tak naprawdę nie gwarantują wam w żaden sposób bezpieczeństwa. Więc fajnie jest zarabiać kasiorę, fajnie wydawać na swoje pasje, zainteresowania, na technologię, ale pamiętajcie, że trzeba też mentalnie wracać do swoich korzeni i potrafić sobie radzić w sytuacjach trudnych, w sytuacjach kryzysowych, kiedy bezpieczeństwo wasze i waszych rodzin zależy tylko i wyłącznie od was. Od tego, czy jesteście w stanie sobie poradzić bez tych wszystkich dóbr, które nas dookoła otaczają. Trzymajcie się ciepło, nie straszę nikogo. Rzucam temat po prostu do przemyślenia, czy wy jesteście gotowi na sytuację taką, jak właśnie zastała w Hiszpanii, Francji czy Portugalii. Najlepszego i do zobaczenia na szkoleniach. Trzymajcie się, hej!